Siemanko, z tej strony Sebastian Szczerek. Witam na kanale Za Ciosem, a tutaj program Lewy Prosty, czyli telegraficzny skrót dnia ze sportów walki. Dziś mamy pierwszego luty, a więc zapraszam na informacje. Szeregi dywizji półciężkiej w drugiej federacji M M A na świecie, czyli Bellator M M A, zasilił Maciej Różański. Życzymy Polakowi największych sukcesów, samych wygranych walk i oczywiście sięgnięcia mistrzowskiego pasa. Już dziewiętnastego lutego podczas debiutanckiej gali Prime Show M M A Mateusz Murański stanie do walki bokserskiej z Kasjuszem Don Kasjo Życińskim. dwudziestego szóstego lutego w Warszawie podczas K S W sześćdziesiąt siedem były pretendent do pasa wagi półciężkiej Iwan Erslan przywita w klatce K S W niepokonanego Łotysza Hasana Meziewa. Były obrońca Manchesteru United oraz reprezentacji Francji Patrick Evra już drugiego kwietnia zadebiutuje jako zawodowy pięściarz na gali w Londynie. Dwóch radomskich zawodników M M A, czyli Patryk Kaczmarczyk i Albert Odzimkowski, odwiedzili dziś siedzibę K S W. Według nas oznacza to jedno. Obu tych panów będziemy mogli zobaczyć w okrągłej klatce K S W już w marcu podczas K S W sześćdziesiąt osiem. Taka ciekawostka na koniec telegraficznego skrótu dnia. Mariusz Pudzianowski, który był znany jako strongman, a obecnie jest zawodnikiem M M A, tak naprawdę dłużej trenuje i uprawia mieszane sztuki walki niż był strongmanem. Jako strongman karierę rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i zakończył ją w dwa tysiące dziewiątym roku. Jako zawodnik rozpoczął ją w dwa tysiące dziewiątym roku i ona trwa nadal. Czyli tak naprawdę Mariusz strongmanem był przez jedenaście lat, a trzynaście lat uprawia już mieszane sztuki walki. Mamy nadzieję, że jeszcze ucieszy nas kilkoma swoimi walkami w K S W i życzymy Mariuszowi dużo zdrowia. To by było na tyle z informacji ze świata sportów walki z dnia pierwszego lutego. Zapraszam już jutro na program Lewy Prosty. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału Za Ciosem. Zapraszam na wszystkie social media. Jesteśmy na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Pozdrawiam i do usłyszenia jutro.